Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie pod tytułem Komiks dla laika. Dzisiaj porozmawiamy sobie o różnych wydaniach, wydaniach specjalnych, limitowanych, ekskluzywnych. Tego typu określenia są bardzo często używane przez wydawców po to, żeby pokazać, że coś wychodzi ponad takie standardowe ramy i wówczas bardzo często wydawcy chcą za to jakieś dodatkowe pieniądze. Czasami się zdarza, że coś w domyśle nie będzie miało dodruków i pojawi się tylko raz w ograniczonej, mniejszej skali. Różnie może być to interpretowane i różnie jest to interpretowane przez czytelników, a tym samym czasami prowadzi do sytuacji, które później stają się dość nieprzyjemne i mm, są początkiem burzliwej dyskusji. I takich burzliwych dyskusji w ostatnim czasie a, znowu e, kilka się pojawiło na e, różnych grupach, w różnych miejscach, chociażby e, grupach kom-, e, facebookowych czy e, na forum komiksy, forum komiksowe Comics Spec. O tak. No właśnie, e, z czego to się bierze i dlaczego em, wydawcy posługują się różnymi nie do końca jasnymi e, czy jasno sprecyzowanymi nazwami, bo e, od tego należałoby wyjść jako właśnie a, początek tego problemu. E, tak jak wspomniałem, będę sobie tam zerkał troszkę, e, bo mam tutaj taką ściągawkę. A są wydania ekskluzywne, wydania specjalne, są wydania limitowane, e, są okładki z różnymi wersjami alternatywnymi, a bywają jeszcze jakieś inne rozwiązania w postaci pakietów, e, jakichś wydań specjalnych mm, od innego wydawnictwa, które po prostu zawiera dodatki albo coś takiego. Form jest bardzo dużo i źle dobrane czasami słownictwo, e, napisanie, że coś będzie limitowane, e, nagle sprawia, że mm, czytelnicy, społeczność komiksowa, szczególnie ci kolekcjonerzy, e, no, dostają białej gorączki. Jak się okazuje, w momencie, gdy komiks przerósł oczekiwania wydawcy i sprzedał się e, znacznie mocniej niż to było przewidziane, no i wydawca ma ciągotę do tego, żeby na przykład zrobić dodruk takiego wy-, wydania limitowanego. No bo w sumie czemu by miał tego nie uczynić? E, no i nagle ludzie ok-, okazuje się, że mają takie poczucie bycia oszukanym, czy nie wiem, e, rozumiem spekulantów, którzy przewidzieli, że okej, oni sobie kupią pięć egzemplarzy, a potem będą tym handlować, jak już się wyprzeda, e, po zawyżonych cenach. No to taki spekulant może być zawiedziony. Natomiast, e, Czy to jest uczciwe podejście i właściwe? Nie mi to oceniać. I e, w ogóle pamiętajcie przede wszystkim o tym, że ja mówię to, co mówię w tej chwili, e, z własnego punktu widzenia, wasz może być inny i jakby ja szanuję to, że ktoś może podchodzić do tego inaczej, bo to jest bardzo indywidualna sprawa. We mnie cały ten problem jakby nie wzbudza tylu emocji, bo ja mam do tego taki stosunek, że jakoś mi specjalnie nie zależy na tego typu a, specjalnych, limitowanych, ekskluzywnych wydaniach. Oczywiście czasami po takie sięgam i kilka rzeczy Wam pokażę, które e, posiadam i żeby Wam jakby też uzmysłowić, mm, o co tyle hałasu. No to zerknijmy sobie, o co tyle hałasu. W ostatnim czasie wydawnictwo Egmont ogłosiło, że e, pojawi się specjalne wydanie serii komiksowej Knightfall, Batman Knightfall, które będzie dostępne w takim pakiecie z etui, slipcase, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, bo no różnie to tam się nazywa. I mm, oczywiście powstało wielkie larum. Dlaczego teraz? Czemu teraz, kiedy tak naprawdę no, ludzie, którzy chcieli kupić Knightfalla, przecież już go mają na półkach i wcześniej nie daliście takiej możliwości, więc sprzedajcie sam slipcase, sprzedajcie samo etui, żeby tutaj było wszystko fair. No i jakby ja się z tą myślą w pewien sposób zgodzę, to znaczy z tą, że powinno być takie prawo, aby nabyć sobie samo etui. Mi osobiście ono nie jest do niczego potrzebne. Ja posiadam na przykład takie wydanie a, komiksu X mieczy, e, tom pierwszy i drugi. Są to a, komiksy z e, serii X-Men, e, które normalnie wychodziły w ramach serii wydawniczej Marvel Fresh. One są w miękkich e, oprawach ze skrzydełkami. E, Kupiłem to w tym oto kartonowym etui, w sumie niepotrzebnym mi do niczego, e, tylko i wyłącznie dlatego, że ten pakiet wychodził troszkę taniej. E, I nie wiem, jeśli ktoś ma taką silną potrzebę, aby posiadać takie tekturowe pudełko, które jest niewygodne, zajmuje trochę więcej miejsca de facto. Jest tu tylko napisane X-Men X mieczy, na grzbiecie jest coś takiego, z tyłu mamy kod kreskowy i logo Marvela i, i w sumie to tyle. No to jeśli się pospieszył, to mógł to w ten sposób dostać, bo ilość tych pakietów nie była zbyt duża. Ale ja nie kupiłem tego dla tego pudełeczka, czy nie wiem jakby to określić. Kupiłem to dlatego, że po prostu tak było taniej. No i wracając do tego Knightfalla, gdybym miał taką możliwość, aby kupić Knightfalla z tym etui tylko dla samego etui, nie wiem, czy bym to zrobił. Trudno mi dzisiaj powiedzieć. Może e, poczułbym hype, e, który budują niektóre osoby e, wokoło właśnie tego typu wydań e, i bym się skusił, ale jeśli to byłoby ekstra droższe tylko dlatego, że jest tam takie etui, to pewnie bym tego nie zrobił, bo szczerze mi to etui do szczęścia nie jest potrzebne. E, Dlaczego Egmont dzisiaj wydaje to etui? Czemu sprzedaje Knightfalla z czymś takim? Myślę, że dlatego, ponieważ e, nie sprzedali tak dużo komiksów, jak zakładali, że sprzedadzą. I po prostu ten Knightfall im gdzieś tam zalega na magazynie. Ktoś pomyślał, ok, to ci, co mieli sobie tam sukcesywnie kupować pojedyncze tomy, już to zrobili, to zróbmy teraz tak, że w Chinach wyprodukujemy sobie takie właśnie pudełeczka, wciśniemy tam ten komplecik i będziemy sprzedali pakietowo, co zapewnia nam od razu większy zbyt, no bo ktoś nie kupił tylko pierwszego tomu, ale kupił od razu, załóżmy tam ich było, nie wiem, pięć czy sześć, nie pamiętam dokładnie. A więc mamy większą sprzedaż, większą wartość, schodzi nam więcej tego z magazynu, teoretycznie same korzyści dla wydawcy. No i jest to dobra koncepcja, wydaje mi się, jakby biznesowo w takim podejściu. Natomiast z punktu widzenia właśnie czytelnika, no to ktoś może się poczuć oszukany. No to wtedy należałoby dać tym pozostałym osobom szansę na to, aby nabyły sobie samo to etui. Problem jest też trochę taki, że jaką by cenę należałoby dać za takie etui? No teoretycznie zrobić narzut, policzyć sobie marżę taką jak przy standardowym sprzedaży komiksu, a przewidzieć oczywiście kwestię pakowania. To jest na pewno problematyczne, bo albo to etui musiało być w jakiś sposób złożone na płasko, żeby je łatwo nadać i później po prostu osoba kupująca mogłaby sobie to złożyć, jeśli byłaby na to szansa, ale jeśli tego się nie da w ten sposób wysłać i to już jest w formie złożonej, no to zaczyna to być w pewien sposób problematyczne, bo jakby gabaryt się tego zmienia i tak dalej. Nie wiem, jak Egmont do tego podszedł, a natomiast powinni, jeśli już robią coś takiego, spodziewać się, że będzie o to larum, że pojawią się głosy sprzeciwu, niezadowolenia, niedocenienia przede wszystkim czytelników. A jakby nie było, Egmont jest no, tym największym wydawcą w Polsce i wydaje najwięcej, myślę, że ma najwięcej odbiorców, powinien o tych odbiorcach myśleć, szanować i starać się być wobec nich fair. I to tyle w kontekście tego Knightfalla i tego nieszczęsnego etui, bo jakby nie widzę sensu poświęcania temu więcej uwagi. Natomiast jeśli już przy Egmoncie jesteśmy, To pokażę Wam inny temat, który wzbudził szalenie dużo emocji w ostatnim czasie, mianowicie mm, Wolverine Broń X, a czy też Weapon X. A pierwszy raz chyba Egmont zdecydował się na coś takiego, że wydał komiks w alternat- z alternatywną wersją okładkową. Tak jest w przypadku tego komiksu. Generalnie było od samego początku powiedziane, i to wydawca zrobił w sposób bardzo klarowny, że ilość egzemplarzy tego komiksu nie będzie duża. To jest komiks bardzo nietypowy. Żeby Wam uzmysłowić, jak wygląda różnica wielkościowa, to ten standardowy Marvel Fresh w porównaniu do tego, do tej broni X prezentuje się tak. Myślę, że to widać. Ja niestety nie mam podglądu, więc nie jestem w stanie tego ocenić dokładnie, ale myślę, że to widać. Tak się prezentuje różnica wielkości. To nie jest standardowe wydanie komiksu. To jest rzecz dla koneserów, kolekcjonerów, ludzi ciekawych komiksu, gotowych też zapłacić okładkową cenę sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a, albo te czterdzieści procent mniej od tej okładkowej, co i tak stanowi dosyć wysoką wartość. No i znowu pojawiło się larum, bo komiks się bardzo szybko wyprzedał. Jeszcze w dodatku pojawiły się problemy, bo sklepy sprzedały więcej egzemplarzy niż fizycznie miały. Nie wiem, czy to zostało później rozwiązane, czy wszyscy, którzy kupili, udało im się dostać te egzemplarze. Tak czy inaczej, ten komiks dzisiaj chodzi w jakichś e, absurdalnych cenach po trzysta pięćdziesiąt, czterysta, pięćset złotych. Jak ktoś chce, to ja za osiem tysięcy sprzedam. E, to jeszcze folii, zobaczcie, nie? E, oczywiście żartuję sobie e, w tej chwili. Jakby nie po to kupuję taki komiks, żeby nim handlować. I e, trochę mm, to, że wydawca daje taką wersję limitowaną i uprzedza wcześniej, e, a później pojawiają się spekulanci, którzy chcą się na tym wzbogacić, dla mnie to jest nie w porządku. To znaczy nie w porządku jest zachowanie tych spekulantów, a to, że powstały jakieś tam problemy w sklepach, to jest jakby inna rzecz. Nie będę teraz tego komiksu rozpakowywał, on tutaj ma wstążkę w środku. Pokażę Wam na przykładzie trochę czegoś innego. Przygotowałem sobie tutaj dużo różnych rzeczy. Muszę poprzestawiać, żeby się do tego dostać. Tutaj mamy inny komiks, który jest wydany dokładnie w taki sam sposób. To jest ten sam format, w odróżnieniu od Marvela, który jest wydawcą Wolverina, oryginalnym wydawcą, to tutaj mamy D C, mamy Batmana, Powrót Mrocznego Rycerza i to jest ta wersja noirowa, czarno-biała. I to również jest komiks dla trochę kolekcjonerów, dla mm, osób, które chcą przeczytać taki komiks w czerni bieli, bo ten komiks jest dostępny na rynku w tym standardowym formacie, w kolorze i w tym komiksie, jak ją znajdę, to Wam pokażę, tutaj też jest tasiemka, taka książkowa tasiemka, coś nie mogę jej utrafić, która jest jakby też trochę takim wyznacznikiem tego, że mówimy o produkcie premium, tak? Taka, taka tasiemka jeszcze z logo Batmana znajduje się w środku i to jest bardzo fajna jakościowo rzecz do, do kupienia. Natomiast to nie jest rzecz, którą będzie chciał mieć każdy i będzie musiał mieć każdy, więc jest to dla mnie takie wydanie trochę kolekcjonerskie, trochę specjalne, jakieś ekskluzywne, natomiast jest to w takim rozumieniu egmontowym również wydanie, które nie będzie dodrukowywane i oni o tym mówią wprost. Ono było w szerokiej dystrybucji, natomiast nie będzie dodrukowywane. Czy jest w takim razie limitowane, czy wydawca w rozumieniu niektórych ma prawo dodrukować? W moim chcecie, to dodrukowujcie. Jakby jeśli są chętni do kupienia, to ja, dlaczego mielibyście tego nie zrobić? Natomiast no, są tacy, którzy się burzą, że ktoś postanawia coś dodrukować. I tak najczęściej, akurat tego tutaj ze sobą nie zabrałem. Osoby, które się najczęściej burzą, to są osoby, które kupują komiksy na przykład wydawnictwa Mandioca. Tak było z Drogą bodajże, z tym komiksem opartym o, o powieść Cormaca, właśnie o tytule Droga, no to Lanu, Manu Larcenet stworzył komiks i też tam się pojawiły kwestie, że dodruki, że dlaczego, że miało ich nie być, że wersja limitowana, okładkowa, sratatata. Tak to po prostu już z ludźmi jest. Ja e, pokażę Wam coś innego. Mam na przykład tutaj komiks e, Manu Larceneta, Codzienna walka. Komiks wydawnictwa, które nie jest aktywne. Wydaje mi się, że ono ciągle funkcjonuje, to znaczy nie zamknęło się całkowicie, po prostu zawiesiło działalność i nic nie robi, nie odzywa się, siedzi cicho jak mysz pod miotłą. E, komiks, który wydało komiks, wydawnictwo komiksowe. E, on miał cenę okładkową dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Mamy tutaj nawet dopisek Pruszyński i Ska, czyli oni musieli być jakby właścicielem, a Pruszyński ciągle istnieje, więc Jakby podmarka chyba, którą było wydawnictwo komiksowe, pewnie też po prostu jest uśpione. Komiks wydany na dobrej jakości papierze. Mamy tutaj taki specyficzny offset, który nie odbija światła, w kolorze. Co prawda te kolory są tutaj takie lekko przytłumione w mojej ocenie. Natomiast wydawnictwo Mandioca zapowiedziało wydanie tego komiksu ponownie, no bo prawa wróciły pewnie do wydawcy oryginalnego. Mandioca postarała się o to, żeby mieć w swoim portfolio pełen dostęp do tych komiksów, natomiast komiksów tego autora, Manu, Manu Larceneta. Po drugie, Codzienna walka w tym wydaniu od lat już nie jest dostępna. Ja ten komiks kupiłem z drugiej ręki i zapłaciłem więcej niż okładkowe sto złotych bez grosza, bo bez dziesięciu groszy, bo zapłaciłem za ten komiks około, nie wiem, stu dwudziestu złotych, coś takiego. Mam tutaj zarzut jedyny, że troszkę gdzieś grzbiet czasami ma tendencję do tego, żeby skrzypieć. Natomiast zerknijmy sobie, za oprawę i druk odpowiada tutaj wydawnictwo Poscal. Dzisiaj niektórzy chcą sprzedawać taki komiks, pisząc unikat, że niedostępny unikat. Jaki to jest unikat? W sensie, jeśli egzemplarzy tego komiksu było, zakładam, nie wiem, osiemset, tysiąc, dwa tysiące, w momencie, gdy ten komiks wychodził, kiedy miał swoją premierę w którymś tam roku, nie zwróciłem uwagi w którym, więc jeszcze sobie to zerknijmy, czy jest tutaj data, powinna być, dwa tysiące szesnasty rok. To czy ten komiks był wtedy unikatem? Nie był. Czy pozostałe egzemplarze zniknęły, zapadły się pod ziemię, spaliły się w jakimś magazynie? Nie. To jest komiks wyprzedany. Owszem, on może mieć dla niektórych wyższą wartość niż dla innych. Natomiast to nie jest żaden unikat, tak jak niektórzy e, piszą, chcąc znowu sprzedać e, po zawyżonej cenie taki komiks. Także e, nie dajcie się nabić bawełnę, ja jeszcze w dodatku kupiłem go uszkodzonego. Natomiast nie zamierzam też tego komiksu sprzedawać, raczej nie zamierzam kupować nowego wydania od Mandioki, chyba że będzie się czymś bardzo różniło, to nad tym się zastanowię. Natomiast zakładam, że też ten nowy komiks będzie niestety dużo droższy. No bo jakby od dwa tysiące szesnastego roku poziom cen na rynku drastycznie wzrósł. Przechodząc troszkę do innego określenia, którym bardzo często mówi się na komiksy mało dostępne albo trudno dostępne, biały kruk. No i właśnie przy okazji a, mam tutaj komiks Jamesa O'Barra pod tytułem Kruk. Jest to wydanie specjalne, rozszerzone od Planety komiksów. I znowu, tego komiksu już nie ma na rynku. Poprzednie wydanie też szybko się sprzedało i dzisiaj ludzie szukają, jakby czasami pojawiają się zapytania, czy ktoś sprzeda Kruka i tak dalej, niezależnie od wersji wydawniczej. Tutaj mamy jasno powiedziane, jest to wydanie specjalne, rozszerzone. To nie jest żadne wydanie limitowane. Jeśli wydawca zechce to wznawiać, to może. Nawet jeśli byłoby to wydanie limitowane, to moim zdaniem też może. Natomiast tego typu komiksy no, nie są pierwszym wyborem takiego przeciętnego zjadacza komiksów na polskim rynku i w związku z tym to, że ich druk jest nieduży i później się wyprzedają, ich nie ma, jest w pewien sposób e, oczywiste, logiczne, zrozumiałe. E, przy okazji, jak już tutaj pokazuję, to zerknijcie sobie do środka. Ja myślę, że ten komiks a, gdzieś tam można jeszcze kupić no, z rynku wtórnego, że, że pewnie jakieś oferty na różnych portalach się znajdą, e, więc jeśli Was coś takiego interesuje, to, to e, szukajcie. Tak czy inaczej, mm, jeśli jest coś rzadkiego, to ja bym to szybciej nazwał białym krukiem, aniżeli a, unikatem, e, bo jak dla mnie unikat to jest rzecz, e, która występuje w jakiejś jednej, może dwóch a, sztukach, nie wiem, na cały świat, w pięciu czy coś takiego. Z takich e, rzeczy ostatnio, mm, o których się już nie mówi, są trochę zapomniane, są rzadkie. Mam na przykład coś takiego jak Dziennik Podróżny Craiga Thompsona. Swego czasu e, komiks wydany przez wydawnictwo Timof. Jest to e, trochę taki dziennik z podróży, jak nazwa mówi, e, autora, rysowany czarno-białą kreską e, z położonym tuszem. Dużo jest tutaj bardzo mm, tekstu, dużo jest e, takich relacji po prostu autora e, właśnie z tej podróży. Kiedyś to udało mi się od kogoś odkupić w bardzo dobrym stanie. E, Posiadam na przykład taki komiks Łauma K R L-a. Ostatnio najnowszy tytuł wydany przez tego autora za pośrednictwem wydawnictwa Scream to Kamyczki. Tutaj Łauma to były krótkie gadki, wydawnictwo Kultura Gniewu. I też jest to rzecz już bardzo stara, niedostępna i znowu, czy to jest unikat? Nie, w żadnym wypadku. To jest komiks z dwa tysiące siedemnastego roku. Po prostu jest komiksem wyprzedanym, jest trudno dostępnym. Nie sądzę, aby Kultura Gniewu planowała jakikolwiek dodruk tego, czy nowe wydanie, czy cokolwiek, więc można to kupić tylko z rynku wtórnego. Komiks jest w stanie idealnym, zaokrąglony grzbiet, też ciekawa cecha.
Kolejnym na przykład tego typu bardzo rzadkim komiksem Małgosia Kulik, Ta małpa poszła do nieba. Znowu rzecz od wydawnictwa komiksowego, tytuł w dosyć nietypowym formacie. Natomiast jeśli chcecie przetestować jakiś komiks, na przykład Gosi Kulik, sięgnijcie po poczwarki. Zobaczycie, jak ta autorka mm, tworzy swoją sztukę komiksową, e, ponieważ e, no, Ta małpa poszła do nieba raczej nie będzie miało do druku, e, więc ja tutaj mam jeszcze autograf gdzieś w środku, z tego co pamiętam. O, tutaj, a, tutaj Gosia Kulik się podpisała. Ten komiks raczej już nigdy nie zostanie wznowiony. Znaczy nigdy nie mów nigdy, ale szanse na to są niewielkie. Także mm, tak wyglądają kwestie Białych Kruków, tematu wydawnictw e, specjalnych, jakichś ekskluzywnych, limitowanych. Są jeszcze okładki alternatywne. A na przykład y, wydawnictwem, które dzierży prym e, w wydawaniu właśnie okładek alternatywnych, jest moim zdaniem Studio Lain, obecnie przynajmniej na, na polskim rynku. Tutaj e, Ziarno Szaleństwa. E, generalnie Studio Lain robi raczej tak, że mają wersję podstawową okładki i dwie wersje limitowane, e, których nakład jest e, znacznie mniejszy. E, zazwyczaj to jest chyba dwieście egzemplarzy, czyli załóżmy mamy wersję podstawową z nakładem około osiemset egzemplarzy. To co jest ciekawe, to też fakt, że wydawnictwo Studio Lain raczej podaje wprost, jakie są nakłady. Czyli załóżmy wersja podstawowa sześćset osiemset nakładu plus wersja limitowana po dwieście nakładu. To i tak chyba trochę zawyżyłem te ilości. No i właśnie tutaj mamy na przykład Ziarno Szaleństwa. Dla mnie to jest kwestia gustu. Jeden powie, tak, podoba mi się to i tamto, drugi powie, że to mu się szczególnie nie podoba i wybrałby inną okładkę. Ja czasami decyduję się po prostu na okładkę podstawową, bo w mojej ocenie wygląda ona najciekawiej. Tutaj w przypadku Ziarna Szaleństwa, nawet nie pamiętam, ja chyba chciałem inną okładkę, a już nie była dostępna. Ostatecznie stanęło na tej, też jest dobrze. Także mm, tu jeszcze drugi taki komiks, który Wam pokażę, Slain, to też e, jeśli poszukujecie na przykład komiksów wydawnictwa Studio Lain, no to spieszcie się, jeśli chcecie załapać się na okładkę limitowaną, bo najczęściej te okładki w pierwszej kolejności są dostępne na stronie sprzedażowej sklepu Kultu- Gildia, przepraszam, bo się zakręciłem, na stronie sklepu gildia kropka p l i tam te okładki schodzą na pniu. Jeśli coś jest bardzo hypowane, coś bardzo pożądane, no to wówczas taki komiks w bardzo krótkim czasie w tych wersjach limitowanych się wyprzedaje. No i niestety tam właśnie pojawiają się ci spekulanci, którzy potrafią kupić po pięć egzemplarzy po to, żeby to później handlować. Jeszcze tutaj przygotowałem sobie jeden taki komiks superhero, mianowicie Marvels, wydanie jubileuszowe. To jest znowuż nazwa, która jeszcze dotychczas się nie pojawiła. To pokaźny format, bardzo nietypowe wydanie, ponieważ nie wiem, czy to tu będzie widać, ten komiks, tu, tu powinno to być widać na kartkach, składa się z ogromnej, ogromnej wręcz ilości dodatków. Sam komiks kończy się e, nawet nie w połowie jego objętości. Komiks kończy się na stronie dwieście osiemnastej, natomiast później zaczynają się dodatki i te dodatki e, kończą się na stronie pięćset czwartej. W związku z czym mamy prawie trzysta stron dodatków, o prawie sto stron więcej niż samego komiksu. No i pytanie, czy warto? No to znowu każdy musi sobie sam odpowiedzieć na takie pytanie. Ten komiks był dostępny wcześniej w innym wydaniu od Muchy i chyba również w którejś z kolekcji komiksów Marvela, więc tam można go dostać bez tych, bez tych wszystkich dodatków, to znaczy dostać. Już chyba go nie ma na rynku, więc tak naprawdę chyba to jest jedyne dostępne wydanie. I trochę podsumowując to wszystko, o czym sobie tutaj dzisiaj do Was gadam, przejdę jeszcze do mang. Wśród mang również pojawiają się wydania takie ekskluzywne, wydania um, niestandardowe, raczej nielimitowane. No właśnie, wydawnictwo Waneko daje nam coś takiego jak mangi w formie wydań ekskluzywnych. Mamy tutaj Osamu Tezukę, Ayako. Jest to manga, która ma obwolutę. Pod tą obwolutą znajduje się twarda oprawa i jeszcze płócienny grzbiet. Takich wydań komiksów od Waneko było kilka, niezbyt wiele jest takich tytułów i zazwyczaj jest taka zasada, że ten komiks, jak już się sprzeda, to nie ma do druku.
I jest taki tytuł Do Adolfów, który pomimo tego, że miał być ekskluzywem, jednak doczekał się do druku, bo było wiele próśb, gróźb i tak dalej i ten dodruk się pojawił. Dodruk zszedł na pniu i niestety dzisiaj już tego komiksu, tej mangi nie ma. Czy to dobrze, czy to źle? No ja mm, chętnie miałbym w swojej kolekcji do Adolfów, ale nie za dwieście procent ceny okładkowej, jak niektórzy żądają. Czy wydawnictwo znowu postanowi dodrukować tę mangę kiedyś? Nie wiem, trudno powiedzieć, ale to nie jest tak, że jest to niemożliwe. I dla równowagi sił studio J G ze swoim wydaniem ekskluzywnym, tak, nowe wydanie kolekcji H P Lovecrafta. Tutaj mam co prawda W Górach Szaleństwa. Jest to piękna okładka, lakierowana z lakierem wybiórczym, z takimi czarnymi, błyszczącymi się prawie srebrem mackami, z barwionymi grzbietami kartek, no i w takim lekko powiększonym formacie. Oczywiście manga w środku prezentuje się tak. I co prawda to nie jest to samo, ale w takiej formule jak właśnie ta ekskluzywna również jest wydany ten oto zbiór opowiadań. A ja mam wydanie podstawowe, to jest zbiór standardowy. Co prawda format od studia J G, który tutaj był, to był taki format lekko powiększony, natomiast same te mangi, ja też prezentowałem na kanale, są w miękkiej oprawie z obwolutą, a tutaj nie ma niczego specjalnego i dokładnie w takiej formule jest to wydanie ekskluzywne, również dostępne tak jak tu, zbierające te trzy tomiki razem. Czyli e, czasami jest tak, bo to dostępne jest ciągle jeszcze w sprzedaży, z tego co wiem, i wydaje mi się, że chyba wszystkie trzy tomiki, e, że po prostu na rynku mamy dwa różne wydania e, tego samego, a czasami jest tak, że jest tylko jedno, albo że okazuje się, nie ma żadnego, bo się wyprzedały. E, I myślę, że tym zakończę ten materiał. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za jego obejrzenie. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, e, chcielibyście coś dodać, może o czymś zapomniałem, to napiszcie mi to w komentarzu. Ja Was zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie. Cześć.